Cześć, jestem Max, jestem z klasy pierwszej.
Cześć, jestem Czarek i jestem z klasy trzeciej.
Dzisiejszym tematem, jakim się zajmiemy, jest maszynoznawstwo leśne.
I zanim wam o tym wszystkim opowiemy, mamy tutaj fiszki, karteczki po prostu po to, żeby wam dokładnie o wszystkim opowiedzieć i żeby o niczym nie zapomnieć.
No to pierwszym działem, jakim zajmujemy się w maszynoznawstwie leśnym, jest to maszynoznawstwo ogólne. Uczymy się tam o maszynach, jakie występują silniki, że są dwusuwy, czterosuwy, silniki wysokoprężne oraz silniki Wankla, jakie mamy hamulce, sprzęgła, wały, osie i łożyska oraz o materiałach eksploatacyjnych, smarach, paliwach, jakie na przykład wykorzystujemy w pilarkach leśnych, do konserwacji różne smary, oleje.
Tak, i no bo ogólnie jak sama nazwa wskazuje tego przedmiotu, cały ten przedmiot polega na... Dobra, może nie cały, ale główny nurt tego przedmiotu polega na tym, że uczymy się po prostu o maszynach, o maszynoznawstwie, o tym, jak konserwować maszyny, o tym, jak o nie dbać, co do czego wlać.
Maszyna.
Tak, o tym się uczymy. Mamy jeszcze rzeczy takie bardziej techniczne, przedmioty, tematy bardziej techniczne, jak na przykład rysunek techniczny. I uczymy się o tym, jak powstaje, po co się go w ogóle robi i jak go odczytywać, jak wykonuje się wymiarowanie i rzutowanie i jak posługiwać się pismem technicznym.
No to wymiarowanie uczymy się w sposób, że dostajemy figurę geometryczną, odrysowujemy ją na kartce, żeby przypominała swój pierwotny kształt i wymiarujemy ją. A pismo techniczne kupujemy bloki takie A4 i ćwiczymy pismo, żeby po prostu... Nie wiem.
No, żeby nauczyć się ładnie pisać. Tak. Po to właśnie co robimy. Mamy jeszcze szkice i mapy, co wykorzystuje się tak naprawdę na co dzień w leśnictwie. Mamy to, jakich map i jakich szkiców używa się w leśnictwie i uczymy się o tym, jak określać powierzchnię, jak przeliczyć skalę na mapach i szkicach, jak zamieniać jednostki. I przydatne to jest na przykład do tego, żeby obliczyć kępę ekologiczną. No i to są wszystkie tematy, jakie mamy w maszynoznawstwie, bo ten przedmiot trwa...
Uczymy się go tylko w pierwszej klasie, trwa jeden rok.
Tak, jest bardzo krótki, ale moim zdaniem jest Przydatne. Przydatne nawet na co dzień. Nie tylko w leśnictwie, ale w takich codziennych czynnościach. Przydomowych, można nawet tak powiedzieć. Dziękujemy Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Zapraszamy na kolejne odcinki i jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzednich, również do nich zapraszamy.
Również zapraszamy. Cześć!
To wszystko. Cześć.